Teraz tak, żeby ludziom przybliżyć, kim jest w ogóle organizator.
Mieszkam w Grodzisku, pracuję w firmie Intergroclean, auto, hobbem zajmuję się ponad trzydzieści lat. Zapoczątkował to nieżyjący już hobbysta, birofil, znany były fotograf grodziski Edward Pawłowski. Tak to się zaczęło. Zobaczyłem w siedemdziesiątym szóstym roku wystawę w Grodzisku zorganizowaną w Dniach Grodziskiego Piwobrania. Zbierałem przedtem znaczki, monety. Stwierdziłem, że jednak to nie jest to, że birofilia jest to jednak bardziej ciekawe. Ciekawe hobby od tych pozostałych. A co w tym ciekawego? Ciekawe jest to, jak można wejść na strych, poszukać coś ciekawego, unikalnego. W dodatku jakoś to okazuje się jedna, jedyna sztuka w Polsce, także jest to naprawdę coś niesamowitego.
A działa pan w ramach jakiejś organizacji, tak?
Czyli mamy tak zwany Wielkopolski Klub Kolekcjonerów Birofilii i zrzeszenie, stowarzyszenie właściwie piwowarów domowych w Polsce.
W jak, ile osób działa w ramach stowarzyszenia?
Niektórzy się rejestrują, niektórzy się nie rejestrują, ale obecnie można przyjąć, że dwieście osób zajmuje się już produkcją piwa domowego.
Czy ta impreza tutaj jest doroczna? Czyli dobrze zrozumiałem, że od trzydziestu jeden lat, tak, jest to organizowane?
trzydziesta pierwsza giełda, czyli od siedemdziesiątego szóstego roku. Kilka giełd się nie, nie odbyło ze względów organizacyjnych, nie było zainteresowania, ale po prostu postanowiliśmy reaktywować tą imprezę. Co widać, że na grodziską giełdę zjeżdża się wielu znanych i cenionych zbieraczy z Polski, także i z zagranicy.
W tej chwili z zagranicy, skąd przyjechali goście?
Czesi, Niemcy,
A z Polski? Najdalszy taki uczestnik?
Szczecin, Szczecin, Warszawa, Elbląg, Wrocław. No i tu oczywiście Poznań zasila tutaj nasze giełdy, także są to osoby, które już, można powiedzieć, tradycyjnie przyjeżdżają do Grodziska, mimo że mamy również i konkurencję. Nie? W tym samym czasie odbywa się bardzo duża impreza plenerowa w Chorzowie. Także to jest impreza trzydniowa, na którą również zjeżdżają też kolekcjonerzy, także kolekcjonerzy podzielili się, część pojechała do, do Chorzowa, a część przyjechała do Grodziska.
Plany na przyszłość.
Zastanawiamy się, bo po prostu jest coraz trudniej z organizacją tej, tejże właśnie giełdy i tego konkursu pi-, piwowarów domowych, także plany. No, chcielibyśmy dalej to kontynuować, ale po prostu chcemy to powierzyć osobom młodszym, młodszym, żeby się tym po prostu zajęli, wciągnąć młodszych, żeby po prostu no, więcej ludzi się tym zainteresowało.
Jakieś nadzieje na horyzoncie, jeżeli chodzi o tych młodszych ludzi?
No, Zawsze są, ale naprawdę no, ciężko, ciężko pozyskać młodych do tego.
Przed kamerą portalu EchaOkolic stoi pani Magda, pani Magda Bochyńska, tak, zgadza się.
Magda Bochyńska.
I od razu takie pierwsze pytanie na twarz. Co kobieta robi na giełdzie birofiliów, która jakby kojarzy się przede wszystkim, jeżeli chodzi o tematykę, z mężczyznami?
Ależ chciałabym tutaj właśnie zaprzeczyć. Dlaczego piwa mają kojarzyć z mężczyznami? Absolutnie nie. Myślę, że jest to taka dziedzina, która tutaj nie ma żadnego podziału ze względu na płeć, tak? I dla mężczyzn jest to ciekawe, i dla kobiet jest to ciekawe. Właśnie chociażby na tej giełdzie jest też sporo kobiet, które również mają bardzo ciekawe zbiory, interesują się tym równie jak mężczyźni. Ja tutaj jestem tak bardziej rodzinnie. Tata zbierał, od lat zbiera birofilię, gadżety związane z piwem. Ja dorastałam w takim środowisku i też w jakiś sposób udzieliło się to mnie. Teraz razem przychodzimy na giełdę, grodziską organizujemy razem, na inne również jeździmy i właśnie w ten sposób to moje zainteresowanie właśnie się wzięło.
A co cię urzeka w tej tematyce piwnej?
Hmm. Tematyka piwna. Raczej ja nie jestem takim wytrawnym jeszcze właśnie birofilem, zbieraczem. Raczej jeśli już urzeka mnie atmosfera tych spotkań, bo atmosfera jest naprawdę fenomenalna. Birofile, czyli właśnie zbieracze tego, co się z piwem wiąże, zachowują się jak rodzina, naprawdę. Jeden pozyska jakiś tam ciekawy zbiór, dzieli się tym z innym, pyta się, czy jest właśnie zainteresowanie i tak dalej. Wspólne wymiany, bo też na tym to bazuje. Coś, coś fajnego. <laughs> Też dlatego tu jestem.
A czy lubisz piwo?
Tak. <laughs> Myślę, że każdy z uczestników tej giełdy <laughs> lubi.
A w jakim gustujesz?
Pszeniczne. Raczej pszeniczne, delikatne pszeniczne. Tak, po kobiecemu.
Gdzie się zaopatrujesz, bo jestem też fanem piwa pszenicznego.
Mhm. Mm. Właśnie jeden z uczestników giełdy, też organizator, pan Maciej, ma sklep w Poznaniu, Świat Piwa, polecam. Tam naprawdę szeroki wybór. Można znaleźć bardzo fajne piwa.
Czy w jakiś sposób chciałabyś zaprosić e, mieszkańców naszej okolicy, ale nie tylko, gości także spoza, e, do tego, żeby zjawili się na przyszłorocznej giełdzie?
Oczywiście. No to w takim razie już z tego miejsca chciałabym serdecznie zaprosić na przyszłoroczną giełdę. Z pewnością się odbędzie, trzydziesta druga już. Zapraszam serdecznie. Myślę, że warto przyjść, zobaczyć tutaj, co prezentuję. A także, nie wiem, może zaopatrzyć się w jakieś zbiory, może spróbować jakieś piwo. Mamy tutaj konkurs właśnie piw domowych pod hasłem Prawie jak Grodzisz. Istnieje możliwość degustacji tych piw. Warto popróbować, tym bardziej dla osób, które tego Grodzisza nie znały, tak jak na przykład ja. Próbuję i mniej więcej mogę wyobrazić sobie, jak to smakuje, jak to smakowało. Także zapraszam.
Czyli warto jakby przywrócić od zapomnienia, tak? Grodzisza twoim zdaniem.
Z pewnością, z pewnością warto.
Dziękuję bardzo.
Konkurs e, cały jak zwykle oczywiście na wysokim poziomie. E, Jury miało trudny wybór.
Przeczytam może wyniki konkursu. Trzecie miejsce Gerard Stojański. Zapraszamy. Gratulacje. Drugie miejsce Marcin Kołodziejczyk. Nieobecny. I pierwsze miejsce zdecydowany, jedyny faworyt. Jury nie miało w, tutaj, myślę, żadnych wątpliwości, żeby wybrać akurat to piwo. Można by rzec, nic się nie zmieniło od zeszłego roku. Jan Szała. Serdecznie dziękujemy jury za ciężką wykonaną pracę. Prosimy tutaj, zapraszamy jury po odbiór paczek.